Cześć, witam Was bardzo cieplutko w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam książki, które przyniósł mi nie kto inny, a właśnie ten oto zajączek wielkanocny, który będzie stał cały czas obok mnie. Książki schowałam do takiego stylowego, oczywiście wielkanocnego koszyczka. Jest ich 5 i mam nadzieję, że uda mi się Was nimi zainteresować. Nie będę się na ich temat rozgadywać, bo ich recenzje ukażą się na moim kanale już w kwietniu. Dlatego zapraszam do oglądania. Myślę, że chyba nikt nie zaprzeczy, jeżeli powiem, że większość moli książkowych kocha koty, dlatego kiedy zauważyłam, że na polskim rynku wydawniczym pojawiła się książka Madeleine Swann Historia kotów, nie mogłam się jej oprzeć i oczywiście musiałam ją mieć. Jest to książka, jak sam tytuł wskazuje, przedstawiająca nam historię kotów od czasów starożytnych aż do współczesności. Znajdziemy w niej sporo ciekawostek, napisana jest interesująco, lekko, z tego co zdążyłam już się zorientować, czytając wybiórczo poszczególne rozdziały. W ogóle zainteresowały mnie tytuły tych rozdziałów, między innymi tytuł na przykład Koty w literaturze i sztuce romantyzmu. Z tyłu znajdziemy także wykaz słynnych miłośników kotów oraz wrogów kotów. Za wroga kotów został uznany m.in. Napoleon Bonaparte, który miał uczulenie na kocią sierść, a także Juliusz Cezar, który nie lubił kotów, w związku z czym stosował dość drastyczne metody pozbywania się ich. Mam nadzieję, że książka okaże się ciekawa i wciągająca i oczywiście, że będę mogła ją Wam polecić. Kolejną książką, którą wyciągam z mojego wielkanocnego koszyczka, jest Noc przed festynem Saszy Stanišicia. Mam ogromne problemy z przeczytaniem nazwiska tego autora, ale w każdym razie jest to pisarz, który urodził się w Bośni i Hercegowinie, a już od wielu lat mieszka w Niemczech, jest zdobywcą wielu nagród literackich. Książka zainteresowała mnie po pierwsze swoim tytułem Noc przed festynem, który wydaje mi się całkiem intrygujący, a po drugie opisem, który pozwolę sobie teraz przeczytać, bo nie chciałabym nic pokręcić, a jak wiecie, łatwo jest coś pokręcić w przypadku książki, której się jeszcze nie czytało. Wieś śpi, tylko niektórzy czuwają. Choć nikt nie widział włamania do domu regionalnego, wiejskie archiwum zostaje otwarte. Jednak mieszkańców martwi nie to, co zostało skradzione, ale to, co się wydostało na zewnątrz. Dawne historie, baśnie i legendy, zapomniane tajemnice i wstydliwe sekrety snują się po wsi wraz z ludźmi. Składają się na opowieść o wielu latach małomiasteczkowego życia, w której spotykają się zasiedzeni i napływowi, zmarli i żywi, rzemieślnicy i artyści, emeryci i szlachetni rabusie w piłkarskich trykotach. Każdy z bezcennych mieszkańców chce doprowadzić coś do końca w noc przed festynem. Potem może być już za późno. Stojący obok mnie zajączek wielkanocny przyniósł mi również stojący obok mnie przedpremierowy egzemplarz Czasu Beboka R.A. Antoniusa, czyli Roberta Antoniszczaka, pochodzącego z Nowego Sącza. Akcja tej książki toczy się na Śląsku w latach 50.
I swoją premierę będzie miała ta powieść 22 kwietnia. Mam nadzieję, że do tego czasu jej recenzja pojawi się na moim kanale. Przyjdzie Bebok i cię zje. Słyszy często od swojej matki bohater książki. W Gwarze Śląskiej mianem Beboka określa się tajemniczego stwora, który mieszka blisko domu, czyhając na niesforne dzieci. W powieści Antoniusa Bebok to jednak coś więcej. To wewnętrzny lęk, odwieczne zło, mroczna strona świata kusząca i przerażająca jednocześnie. Autor sprawnie posługuje się archetypami, literackimi aluzjami, nawiązuje do stylistyki biblijnych apokryfów oraz wielkich powieści XIX-wiecznych. W wykreowanym przez niego świecie bułhakowskie postaci mówią po śląsku, a PRL-owski Stalinogród staje się panoptikum na miarę opowiadań Schulza. Zajączek Wielkanocny prosto od dziennikarza i filozofa Piotra Rutkowskiego przyniósł mi również jego najnowszą książkę, czyli Adam i Ewa idą do nieba. Jeżeli zrobi na mnie duże wrażenie, to jej recenzja pojawi się na moim kanale, natomiast jeżeli będę miała do niej jakieś uwagi, to moją opinię na jej temat będziecie mogli przeczytać na moim blogu. Ostatnia książka, która znajduje się w moim wielkanocnym koszyczku, z całą pewnością będzie zaliczana do grona największych w mojej domowej biblioteczce. Jest to Żywot Górala Poczciwego, czyli Wojciecha Brzega. Muszę powiedzieć, że książka została prześlicznie wydana. Na razie nie będę Wam o niej zbyt wiele opowiadać. Powiem tylko tyle, że Wojciech Brzega był gawędziarzem, rzeźbiarzem, malarzem, pisarzem, współpracownikiem Stanisława Witkiewicza, a tak z ciekawostek na przykład Stefanowi Żeromskiemu wyrzeźbił szachy. Recenzja tej książki ukaże się na moim kanale prawdopodobnie już w najbliższym tygodniu i oczywiście mam ogromną nadzieję, że uda mi się zainteresować Was nie tylko tą książką, ale również samą osobą Wojciecha Brzega. Ja już się z Wami żegnam, to by były wszystkie książki, to już są wszystkie książki, które chciałam Wam pokazać, które przyniósł mi ten uroczy wielkanocny zajączek. Mam nadzieję, że czymś Was zainteresowałam, bo moim zdaniem książki są naprawdę ciekawe. Zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmików, do zostania ze mną na dłużej i przede wszystkim życzę Wam spokojnych i radosnych świąt Wielkiej Nocy. Pozwólcie, że zatrzymam Was jeszcze na chwilę, bo właśnie odebrałam przesyłkę od kuriera, przesyłkę, w której znajdowały się dwie książki. Pierwsza z nich to książka Aleksandry Popow Żony w cieniu mistrzów literatury rosyjskiej. Na jej kartach możemy przeczytać o żonie Bułhakowa, Dostojewskiego, Mandelsztama, Nabokowa, Sołżenicyna i Tołstoja. Do tej pory jakoś nie miałam okazji bliżej przyjrzeć się właśnie żonom mistrzów literatury rosyjskiej, dlatego jestem naprawdę ciekawa tej książki. A z kolei druga książka, która do mnie trafiła, to powieść francuskiego pisarza Michela Bussy, Czarne nenufary. Opowiada ona o serii morderstw, które miały miejsce w uroczym, ukochanym przez Claude'a Monet francuskim miasteczku. A w sercu intrygi znajdują się trzy kobiety: dziewczynka z talentem do malarstwa, niezwykle powabna nauczycielka i stara kobieta o sowich oczach, która wszystko widzi i wszystko wie. A w tle pogłoski o zaginionych lub skradzionych obrazach, wśród których miały jakoby znajdować się słynne czarne nenufary. Mam nadzieję, że to są już wszystkie książki, które do mnie trafiły i nie będę musiała znowu czegoś Wam dogrywać, ale nie sądzę, żeby dzisiaj dotarł już do mnie jakiś kurier.
Po raz kolejny życzę Wam radosnych i przede wszystkim rodzinnych świąt wielkanocnych. Jeszcze pozwólcie, że pokażę Wam pogodę za oknem, którą prawdopodobnie będę miała przez całe święta. O tak, jest uroczo, przyznajcie, bardziej to przypomina klimat Bożego Narodzenia, ale trudno. W każdym razie ja już się naprawdę z Wami żegnam. Zapraszam tradycyjnie do oglądania moich kolejnych filmików i do zobaczenia już wkrótce.